Dzień dobry kochani, witam Was w sobotę i zapraszam Was na foodbook, czyli co jem w ciągu dnia. Zacznijmy od przygotowania śniadania, ponieważ śniadanie będzie potrzebowało troszkę czasu spędzonego w lodówce, także działamy. Naszła mnie ochota na jednoporcjowe ciasto, które będzie inspirowane tiramisu. W ogóle nie ma nic wspólnego z tiramisu, ale ja mam taki vibe jedząc to jednoporcjowe ciasto, że dostarczam dużo, dużo białka, nasycam się, mogę zjeść taką porcyjkę na jedno podejście, a dzisiaj nie za bardzo może chcę jeść ogromne rzeczy, ponieważ wieczorem idę na kolację, to Wam zaraz powiem na spokojnie, ale zróbmy to jednoporcjowe ciasto i na spokojnie sobie pogadamy. To jest najłatwiejszy przepis. Potrzebujecie skyra waniliowego, najlepiej z piątnicy, no bo skąd? Puddingu proteinowego, kakao i biszkopty. Aha, i kawa. Dobra, parzymy kawę. Nic prostszego. Słuchajcie, ja w tiramisu najbardziej lubię masę i biszkopty to tak zazwyczaj daję osiem i tu chyba mniej więcej dałam też te osiem, bo u mnie największą robotę w tiramisu zawsze robił krem, więc biszkopty są takim elementem dodatkowym, wiążącym, ale nie podstawowym. Więc zmieszać skyr i jogurt proteinowy. Biszkopty maczamy w kawie i to cała filozofia. Przełożyłam sobie skyr, a teraz damy pudding waniliowy. Daję zazwyczaj cały i to połączenie skyra i puddingu robi mi taką bardzo pyszną, kremową konsystencję. Kiedyś robiłam, tak w dwa tysiące dwudziestym roku, robiłam, słuchajcie, na samych skyrach waniliowych, ale kiedy poznałam właśnie te puddingi, których nie jem za często, ale czasami się zdarza, to właśnie w takim deserze sprawdzają się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Teraz wystarczy dokładnie wymieszać i mamy gotową naszą masę do deserku jednoporcjowego, który zjem na śniadanie. Tak jak Wam powiedziałam, nie jestem biszkoptowa i ostatnio robiłam tiramisu dubajskie. Jeżeli macie ochotę, to przepis chyba dałam w shortsach i tam dałam tylko biszkopty na spód, potem krem, potem ciasto dubajskie, krem i nie dawałam drugiej warstwy biszkoptów. I super to się sprawdziło, naprawdę krem jednak robi robotę. I teraz mniej więcej połowę tego sobie tutaj przelewam.
Potem dam znowu trzy biszkopty i na wierzch dam tak, żeby było trochę ładniej pod tutaj film, bo wiadomo, jak <laughs> się nagrywa, no to chce się, żeby to wyglądało w miarę estetycznie. Chociaż nie zawsze to tak wszystko wychodzi, jakby się chciało. Okej. Rozprowadzam, ponownie maczam tutaj biszkopty w kawie i cała filozofia na górę kakao i do lodówki. Słuchajcie, tak super byłoby to wstawić na całą noc, ale wczoraj tego nie zrobiłam, więc mamy dzisiaj. Myślę, że godzinkę to posiedzi w lodówce, ja w tym czasie ogarnę mieszkanie i będę miała śniadanie idealne, które będzie na mnie czekało, które będzie już gotowe. Także kończę tiramisu, wstawiam go do lodówki i widzimy się na śniadaniu. Ja jeszcze jestem taka nieco wczorajsza, bo dzisiaj mamy piętnastego lutego, kawusia, mamy kawusię numer jeden i kawusię numer dwa. I tak jak Wam zaczęłam mówić podczas robienia śniadania, dzisiaj dostałam zaproszenie do takiej tajskiej knajpki. Ja nie jestem fanką tajskiego jedzonka, ale mam nadzieję, że coś dla siebie znajdę. Na spokojnie przejrzę menu. Wydaje mi się, że tam jest super dużo takich opcji mało ostrych, bo ja z ostrym jedzeniem to tak średnio. W tuk-tuku jest pysznie, ale bardzo ostro i według mnie ostry zabija smak całego dania. Biorę sobie pozycję jakieś może słodko-kwaśne albo coś w tym stylu, ale to dopiero na dwudziestą. Także dzisiaj mam cały dzień, jem, jadę do galerii odebrać swój prezent, też walentynkowy jeszcze. Moja jedna z ulubionych lodziarni ma dla mnie lody, więc też Wam w sumie je pokażę, więc może być to przekąska. Obiad wyjęłam schab, ponieważ miałam zamrożony schab od mamy, więc zrobię takie domowe, schabowe we frajerze, kupię ziemniaki i taki domowy obiadek. Zabieramy się za śniadanko. Mogło oczywiście więcej poleżeć, ale półtorej godzinki. Okej. Szybko zjadam i widzimy się w Arkadii. Nie mogłam sobie wymarzyć lepszego śniadania. Serio. Ogólnie jak jestem tutaj w Carrefourze, to zawsze szukam takiej focacci. Oni ją mniej więcej gdzieś tutaj na pieczywie kładą i to jest przepyszne w ogóle do frajera na chwilę na chrupku, albo tak po prostu zamiast pieczywa na kanapkę jest super, więc mam nadzieję, że ją znajdę. Okej, jest, więc biorę i będę miała jutro na śniadanie. Jest przepyszna.
Udało mi się zrobić wszystkie zakupy. Mam lody, jadę szybko zatankować po drodze i jedziemy testować te lody. W ogóle to jest taki walentynkowy box, nie wiem jakie tam są smaki. Nie wiem, niespodzianka, przetestujemy razem, więc to będzie taka idealna przekąska do dzisiejszej przedobiedniej, pośniadaniowej, <laughs> popołudniowej kawki. Ja wiecie, piję dwie kawy, więc do tej drugiej lodziki będą jak złoto, także szybciutko jadę zatankować i testujemy lody. Nie ma godziny piętnastej, a zrobiło się tak ciemno, jakaś zawierucha śnieżna. Mamy tutaj piękności. Mamy dubajskie lody, które już testowałam, mamy Prosecco, Red Velvet i Lady in Red. I z tego, co się dowiedziałam, te właśnie mocno czekoladowe są na wiśnióweczce, także procenty Prosecco. No w sumie idealny walentynkowy box, także zabieramy się za testy. Okej, klimacik jest, kawusia gotowa, lody gotowe i słuchajcie, ostatnio mam taką fazę na jeżyny, są przepyszne. Nic, że kosztują dychę, spokojnie, ja już je umyłam. Kawusia, lody i jeżyny. Testujemy. Nie mam pojęcia, co stało się z tą pogodą, bo nie mamy godziny piętnastej, a zrobiła się szarówa, ciemno, zawierucha, ale to nic, jem lody. Lecę nałożyć olej na włosy i będę sobie przygotowywać powoli obiad. Widzicie mnie nieogarniętą, ale spokojnie na wieczór się zrobię w miarę w miarę okej. Najbardziej interesuje mnie ten smak Prosecco z poziomkami. Nie jestem sorbetowa, ale to wydaje się takie kuszące i orzeźwiające. No i ten Red Velvet, jak próbowałam ostatnio ciasteczka Red Velvet, to jest poezja. Na początek kawusi łyk i zabieramy się za testy. Nie jestem czekoladowa, więc pewnie te czekoladowe zostawię, ale dobra, Red Velvet. Mm, cóż za kremowość. No powiem Wam, że czuć biszkopt. I to taki naprawdę pyszny biszkopt. A poziomeczka? Jeju, jakie one są aksamitne. Taka bardzo, bardzo słodka poziomka. Dobra, spróbujemy tej czekolady wiśniowej. No, totalnie nie moje smaki, bo bardzo, bardzo mocno wyczuwa się kakao. Ale Red Velvet, o rety. Jakie to jest dobre. Dobra, kawka, lody. Idealnie. Jeśli kogoś obrzydza widok mięsa, to proszę przewinąć ten fragment. Mam tutaj ziemniaczki, które obrałam, przyprawiłam i dodałam oliwy, żeby tak fajnie się to przypiekło. Schab oczywiście przyprawiłam solą i pieprzem. Także niech to się przegryzie do frajera i obiad mamy gotowy. Jeszcze tylko domowa surówka. Będzie to klasyczny domowy obiadek.
Przychodzę szybko i nieestetycznie z olejem na włosach. Przepraszam za poduszkę w poprzednim kadrze, że była tak nieładnie, nieestetycznie rzucona, ale jem szybciutko, lecę myć włosy, żeby zdążyło mi wyschnąć przed wyjściem, bo ja nie suszę włosów, tak fun fact. Mmm, ziemniaczki. Po prostu wyszły idealne, chrupiące, do tego ta oliwa, która idealnie podkręciła ich smak. Domowy, polski obiadek, ale we frajerskiej wersji. Także szybciutko jem, lecę się kąpać i widzimy się, jak już będę ogarnięta. Smacznego ja! Okej, kochani, to ja już jestem ogarnięta, zbieram się do wyjścia. Mam nadzieję, że coś mi posmakuje, bo ja, jak mówiłam, nie jestem do końca fanem tajskiej kuchni, ale jak przeglądałam menu, no to są jakieś krewetki, jest wieprzowina, jest dużo pozycji na ostro, a ja za ostrym smakiem tak średnio. Widziałam pierożki z wieprzowiną, więc może na nie się skuszę. Fajnie, bo tam w tym menu są wszystkie pozycje sfotografowane, więc można na spokojnie coś tak zobaczyć. Może jakieś sajgonki, spring rollsy, jakieś klasyczne sobie wezmę przystawki. Nie wiem, czy na danie główne wybiorę wieprzowinkę. Na spokojnie przejrzę kartę menu i coś tam sobie wybiorę. Także nie przedłużam, zabieram Was ze sobą, pokażę Wam, mam nadzieję, że wszystko, a jak nie, to po prostu większość, że widzimy się już na miejscu. Moja sukieneczka, która sprawdza się idealnie na takie wyjścia. Ta sukienka jest mega urocza i sprawdza się w sumie na wiele, wiele okazji, a na dzisiejszy taki wieczór spokojny, weekendowy myślę, że będzie w punkt. Dobra, gotowa i let's go! Proszę bardzo, jestem na miejscu. Zaraz zobaczymy. Bosko tutaj. Ja bym wzięła to. Może te z wieprzowiną wyglądają super. I te krewetki wyglądają tak kusząco, smażone z czosnkiem, brokułem i pieprzem w sosie sojowym. Więc może być smacznie.
Na przystawkę mamy spring rollsy z kurczakiem. Mamy też krewetki z sosem chili i pierożki z wieprzowiną, które jeszcze parują. Spróbowałam właśnie i są ogromne, przepyszne i ten sos jest bardzo słodki, więc fajnie to wszystko tutaj współgra. Mm. I świeżutkie, pyszne warzywa. Mniam. Przepyszna panierka. Sos smakuje jak taki sweet chili i są cieplutkie, chrupiące, wyjęte prosto z frytury. Mniam. Pycha. Ja nie jestem dobra w pałeczki, ale wieprzowinka tutaj będzie grana. Mmm, pysznie pachnie. Taki sos teriyaki, coś takiego. Dobra, testujemy. Mmm, jakie mięciusie ciasto. A danie główne u mnie to są krewetki na masełku czosnkowym. A tutaj proszę bardzo mamy kaczkę i do tego jest podawany ryż. Tego ryżu się nie spodziewałam, ale w sumie fajnie, bardziej można się najeść. Moja mama robi skrzydełka w miodzie. I ten sosik smakuje dosłownie jak ta zalewa. Miodowo, słodka, przepyszna. A krewetki są idealne, naprawdę. Mam nadzieję, że foodbook Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym jakimś vlogu na moim kanale. Ja kończę jedzonko, a z Wami widzę się w następnym. Pa!